Sponsorem programu jest aplikacja Superscore. Stadiony świata w Twojej kieszeni. Wyniki, ciekawostki, statystyki.
Siemano, witam Was w dylematach przed kolejką numer piętnaście. Jest to bardzo ważna kolejka, ponieważ trzeba się wypstrykać we wsz- ze wszystkich transferów, ponieważ na kolejną rundę dostaniemy te pięć bonusowych, więc szkoda byłoby ich tego nie, nie wykorzystać. Także będę, będę dzisiaj myślał, e, jak możemy stracić te transfery, jak możemy je spożytkować. Może to byłoby lepsze słowo, choć e, stracić to może bardziej to realistyczne. Także e, witam Was bardzo serdecznie. Większość presów już dzisiaj była, jeśli, jeśli chodzi o konferencje prasowe. Poczekałem też z nimi. Godzina czternasta trzydzieści właśnie wybija. Zostało tam jeszcze pięć czy sześć konferencji prasowych, ale raczej nie są to aż tak ważne, żeby czekać, a tu już Wigilia firmowa czeka. Już jestem w, w, w koszulce jakiejś tutaj trochę świątecznej, w biurze oczywiście jak zwykle. Także wziąłem, wziąłem przerwę i idę nagrywać. Także bez przedłużania, e, po prostu zostawcie łapkę w górę i lecę z tym, co wiemy po kolejce numer czternaście. E, także tutaj jeśli chodzi o Arsenal, Saka, Eze i Timber zaczęli z ławki. Mimo to Bukayo Saka zdobył gola i raz praktycznie nie trafił na pustą bramkę, gdy dobijał strzał Calafiora, tam mogły być solidne punkty. Generalnie Włoch też był groźny, oddał dwa groźne strzały w tym meczu. Timber wszedł w czterdziestej czwartej minucie za kontuzjowanego Mosquerę, no i przez to nie dostał punktów za czyste konto. No Arsenal w końcu po tych trzech meczach posuchy dowiózł to czyste konto, także były punkty między innymi dla Rai. Z urazem zszedł Rice, jednak raczej wszystko ok z jego łydką. Dzisiaj na konferencji prasowej, na konferencji prasowej oczywiście Arteta kluczył, ale po meczu były informacje, że raczej powinno być ok. Aston Villa. Tutaj dublet Watkinsa, czyli potroił swoją liczbę zwrotów z tego sezonu. Malet, Malen, Malen wszedł z ławy i dał gola, a mógł nawet dwa. Rogers i Cash dali po asyście. Oczywiście wszyscy nagle dali punkty z tej Aston Villa, a gdy wzięliśmy ich na freehicie, to oczywiście nikogo. Villa na dziewięć ostatnich spotkań w lidze wygrała osiem, a Martinez nie grał, bo bolały go plecy. Bournemouth, no tutaj zdecydowanie gorsza forma, bo w tym meczu ostatnim oddali tylko pięć strzałów, z czego trzy oddał Semenyo, który dał D C, no i to właściwie tyle. Pozdrawiam wszystkich kapita-, kapitanersów tego zawodnika, w tym mnie. Wisienki ewidentnie spuchły, bo w ostatnich pięciu meczach zdobyły tylko jeden punkt i był to, mecz, to był to punkt na West Hamie. Brentford, tutaj Thiago zaczął z ławy, wszedł na dopiero trzydzieści minut i nie zrobił nic w tym czasie. Andrews po meczu tłumaczył tę decyzję bardziej taktyczną decyzją niż, rest, niż, niż restem, że miał inny plan na to spotkanie. No i w sumie ten plan chyba dzisiaj nie powiódł, bo jedyną dobrą okazję miał Schade, ale świetnie bronił wtedy Raya. Brighton, e, tutaj Van Hecke z dwoma golami i w ostatnich pięciu meczach tylko raz dał blanka. Mewy mają, mewy mają świetny kalendarz, więc może być dość ciekawą opcją. Drugi gol padł po strzale z dystansu Holendra, był, był, to, był to ładny strzał, w ogóle fajnie się podłączył do akcji, tak w stylu trochę Van den Vena. Minteh miał dwa niegroźne strzały, ale dobrze bronił Verbruggen, e, jeśli chodzi o całokształt tego spotkania, chociaż ostatecznie skończył tylko z jednym punktem. Burnley tutaj pokonali w, w strzałach Crystal Palace jedenaście do trzech, ale nic z tego. W sumie dobrą okazję mieli na końcu, gdzie, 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 gdzie w doliczonym czasie gry Richards wybijał piłkę z linii bramkowej i też ładnie Henderson bronił strzał Bruna Larsena. Chelsea, tu porażka z Leeds dość nieoczekiwana i to dość taka zasłużona, bardzo zasłużona. Neto wszedł z ławy i od razu załadował gola. W ostatnich siedmiu meczach ma cztery gole, dwie asysty, jeśli chodzi o ligę. Do gry wrócił Palmer, ale absolutnie nic nie dał. Wyglądał po prostu słabo, trzeba dać mu czas. Generalnie The Blues wypadli blado w tym spotkaniu, oddali tylko dwa celne strzały i zasłużenie przegrali, co, o czym też mówił Enzo Maresca. Co do Enzo Fernandeza, to tym razem grał niżej, ale i tak skumulował tam prawie zero przecinek sześć expected goals involvement, więc zawsze coś ma. No a Chelsea bez Caicedo po prostu wygląda gorzej. Generalnie na osiem meczów bez Caicedo przegrali, wygrali dwa, więc jeden na cztery wygrali bez Caicedo. Crystal Palace. E, tutaj to było też gorsze spotkanie, ale Munoz przyszedł z odsieczą i dał bramkę. E, znowu z golem i właściwie jeśli chodzi o ostatnie osiem meczów, to zblankował tylko dwa razy. Asystę tym razem dał Guéhi i obydwaj zdobyli po czternaście punktów i są najlepiej punktującymi obrońcami w całej grze. Mateta zagrał sześćdziesiąt cztery minuty, no ale oczywiście w tym czasie zdążył spieprzyć, set-, spieprzyć setkę. Pech jest taki, że było to po podaniu, po podaniu Munoza, więc mogły być grube punkty. Generalnie cały Crystal Palace w tym meczu oddali tylko trzy strzały, no ale jakoś dowieźli ten wynik, dowieźli też siódme czyste konto w tym sezonie, a cała trójka środkowych obrońców wbiła D C. Zero rotacji w Crystal Palace, ta zasada się wciąż utrzymuje, ty-, tylko Sarr oczywiście nie grał, który jest kontuzjowany. Everton, tutaj w ostatnich trzech meczach wygrali trzy razy do zera, więc forma jest. Tarkowski wbił osiemnaście D C, Keane tym razem nie grał przez kontuzję, a w końcu gola dał Grealish, który jest trzeci w lidze, jeśli chodzi o wykreowane szanse. Można oczywiście mówić, że Anglik tak regularnie tych punktów nie przywozi, no ale no, skoro napastnikiem jest Thierno Barry, to ciężko o coś innego, on wciąż nie ma gola w tym sezonie. Teraz w tym meczu miał cztery strzały i nic. Ndiaye dał czwartego blanka z rzędu, a Kieran Dewsbury-Hall grał niżej. Fulham, no tutaj pokonali City w strzałach dwanaście, dwanaście do jedenastu, no ale przegrali pięć cztery, niemniej e, no szacun za to spotkanie, bo jednak wyciągnąć City bodajże z pięć jeden na pięć cztery, a jeszcze w ostatniej minucie e, Gvardiol wybił, wybi-, wybijał piłkę z linii, no to naprawdę git. E, świetnie grał Chukwueze, który po wejściu na boisku terroryzował tam obronę City i zdobył dwa gole. Dwie asysty dał Wilson, a Andersen nie wbił D C. E, druga plansza, tutaj Leeds. Jeśli chodzi o Leeds, no to w przerwie ostatniego meczu w City przeszli na tą formację trzy pięć dwa i ewidentnie coś tam pyknęło, co-, coś tam się obudzili i, i nagle zaczęli grać w piłkę, no bo z Chelsea już w pierwsze pięć, w pięć minut wykreowali cztery okazje, a w szóstej minucie gola dał legendarny Jaka Bijol. Gole też dołożyli Ao Tanaka, gola dał Dominic Calvert-Lewin i to w drugim meczu z rzędu, także dzieją się tak zwane rzeczy, no ale te, te rzeczy też się działy na boisku, no bo wielbł-, wielbłąd w tej akcji popełnił Tosin.
Także jeśli chodzi o ten mecz, dobre spotkanie Leeds, też część zawodników biła D C, jak na przykład Ampadu, Gudmundsson, Bijol i Stach. Liverpool, tutaj Salah ponownie z ławki, ale wszedł w przerwie za Gakpo. Slot mówi, mówił po meczu, że ściągnął go, bo miał problem w pojedynkach jeden na jeden, także to była ta ta, ten powód, dla, dla którego zszedł Gakpo. Virgil wbił D C, ale totalnie zawalił gola. Zremisowali, bo samobuja zdobył Mukiele, blokował niecelny strzał Wir-, Wirtza i świetnie w sumie raz też wrócił Chiesa, który uratował, wybijał piłkę z linii bramkowej, gdy strzelał Isidor. Liverpool w tym meczu oddał dwadzieścia trzy strzały, ale miał tylko jedną setkę i to nie był znowu ten Liverpool, na który czekaliśmy. City. No tutaj to było to City, szczególnie w pierwszej połowie, na które czekaliśmy. Haaland dał czternaście punktów i ci, którzy nie mieli, nie dali mu paski, i tak mieli farta, bo dwa razy obijał słupek. Foden nie potrafi strzelać po jednej bramce, zawsze musi zrobić jakiś większy wynik punktowy. No i teraz nie dość, że dał dwa gole, to jeszcze wbił D C i łącznie ma siedemnaście punktów, a w dwie ostatnie kolejki dał trzydzieści dwa punkty. W ostatnich sześciu meczach jest najlepszym pomocnikiem, jeśli chodzi o expected goals involvement, bo miał trzy dwadzieścia siedem. Tijjani Reijnders z golem, dawno tego nie było, no ale stracili aż cztery gole, a jak mówiłem wcześniej, Gvardiol jeszcze wybijał raz piłkę z linii bramkowej. Także jeśli chodzi o tą formę defensywną, wygląda gorzej, bo we wszystkich rozgrywkach, jeśli chodzi o ostatnie cztery mecze, za każdym razem tracili po minimum dwa gole. Manchester United. Tutaj De Ligt nie zagrał przez uraz, ale powinien być raczej gotowy na weekend. Bruno zagrał, wbił oczywiście legendarne defkony, ale miał sześć strzałów, pięć wykreowanych okazji. No i w sumie skończyło się tylko raz na poprzeczce. Słaby mecz Mbeumo, który oddał dwa niegroźne strzały z rogu pola karnego, a gola zdobył Dalot. Newcastle do siedemdziesiątej pierwszej minuty było zero zero w tym spotkaniu, a skończyło się dwa dwa, a ich rywalem było Spurs. Newcastle w tym meczu wygrało dziewiętnaście do ośmiu w strzałach, w expected goals dwa zero dwa kropka zero trzy do zero pięćdziesiąt sześć, no ale remis jest remis. W składzie pojawiły się rotacje, ale z ławki weszli Bruno G i Gordon. I obydwaj dali po bramce. Gordon strzelił bramkę z rzutu karnego, a Woltemade był na boisku, co sugeruje nam, że Gordon jest pierwszym wykonawcą karnych. No a i przy okazji w sumie też przerwał tą posłuchę dwudziestu jeden blanków, także no coś się wydarzyło. Wydarzyło, wydarzyło się oczywiście też, jeśli chodzi o Bruno, który w ostatnich czterech meczach u siebie ma trzy gole i trzy asysty, po prostu jest ostatnio kozakiem, no ale Newcastle utrzymuje to, że w ostatnich siedmiu meczach nie mieli czystego konta. Ramsey obronił zero strzałów, puścił też, też, też popularną szmatę w tej, w tej ostatniej akcji meczu, więc po prostu w, tej, w tym defie nie jest może najlepiej. Nottingham. Tutaj Igor Jesus z pierwszym golem w lidze, w Premier League. Ketchup wyleciał, bo w ostatnich czterech meczach miał aż piętnaście strzałów. Brazol strzelił też innego gola, ale akurat tutaj V A R anulował. Ponad trzysta tysięcy menedżerów kupiło Andersona, który za każdym razem w tym sezonie robił minimum dziesięć D C na mecz. No dlatego w tym meczu oczywiście zdobył pięć D C i jeszcze dostał żółtą kartkę. Także no typowo fantasy rzecz. Podopieczni Hegemona mają trzy wygrane w ostatnich czterech meczach, jeśli chodzi o to podsumowanie Forest. Sunderland są na szóstym miejscu w tabeli i są punkt przed Liverpoolem, czyli ich rywalem z tej kolejki. Le Fée ma cztery zwroty w ostatnich pięciu meczach, a D C w tym meczu wbili Reinildo, Alderete, Ballard oraz Xhaka, a Alderete jeszcze obijał raz poprzeczkę. E, Mukiele był teraz okrót-, za krótki o jedną akcję defensywną, no i jeszcze wbił samobója, w sensie to był bardzo niefartowny samobój, ponieważ tam Wirtz strzelał, strzał nie leciał w bramkę, no odbiła się od nogi Mukiele, jest jak jest. Także Czarne Koty po prostu są fajną drużyną, fajnie się, fajnie się ich ogląda. Totki, no tu tak nie możemy powiedzieć tego w stuprocentowej pewności, że fajnie się ich ogląda. E, Van der Ven tym razem ławeczka, Romero dał siedemnaście punktów, no mielibyśmy potężny split, gdyby ta sytuacja miała miejsce gdzieś tam w G W trzy cztery, no ale aktualnie już tych zawodników prawie nikt nie ma. Kudus dał asystę i siedem punktów, no i Tottenham jest, e, mizerny, ale po meczu Frank mówił, że był zadowolony z mentalności. No, pewnie też tutaj zdania byłyby podzielone. West Ham, e, świetny Magasa, który wbił osiemnaście D C i, i też przytomnie zachował się przy golu, gdy dobijał strzał Bowena. Był to dobry spa-, sk-, skład Bowena i w ostatnich pięciu meczach, jeśli chodzi o młoty, oni zdobyli aż osiem punktów, więc, e, no, widzimy pewien progres. Tego progresu nie widzimy, jeśli chodzi o Wilki. Siódma porażka z rzędu. Raz okazję z bliska miał Arias, ale był daleko od celu i oni są w sumie tak słabi, że nawet D C nie wbijają, a, e, przy golu popełnił błąd Johnston. Przechodzimy do pytań, do dylematów. Pierwsze pytania awkonowe. Także jacy zawodni-, jacy zawodnicy jadą na Afcon? E, po pierwsze, zawodnicy m-, mają zo-, pozostać w klubach do piętnastego grudnia, czyli do przyszłego poniedziałku, więc będą dostępni jeszcze na G W szesnaście. Taką małą kością niezgody może być ten mecz United z Bournemouth, e, czyli tam jest i Adli, i Mbeumo, i Amad, e, bo w sumie ten mecz jest w poniedziałek, także nie wiem w sumie, jak to będzie rozegrane, o tym, o tym będziemy się, będzie, będziemy się pewnie martwić w przyszłym tygodniu. E, co do ważnych opcji, które jadą: Dango, Lyle Foster, Sarr, Ndiaye, Iwo, Iwobi, Salah, Ait-Nouri, Marmoush, Amad, Mbeumo, Aina, Diouf, Wan-Bissaka, Abgadou. I warto odnotować, że nie jedzie Wissa na repy, który, e, dopiero wciąż gdzieś tam dochodzi do sprawności w treningach i teraz może będzie na ławce w tej kolejce. E, dlaczego w ogóle warto wykorzystać te wszystkie transfery? Bo wiemy, że to jest ostatnia kolejka, gdy trzeba wykorzystać wszystkie ruchy. Także prosta sprawa. E, w G W szesnaście wszyscy wejdziemy z pięcioma transferami. Niezależnie czy wejdziemy w nią z czterema, czy z zerem, c-, czyli że wykorzystamy c-, całość wszystkiego. Wierzę i tak czy siak wymaksują nam w kolejnej rundzie transfery do, do, e, do pięciu. No także no w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć dziewięćdziesięciu procentach, e, wszyscy muszą wykorzystać wszystkie transfery, no bo po prostu no głupio tak tracić te transfery. W każdym wypadku, jak wykonać te transfery? Kogo kupić, kogo sprzedać? Po pierwsze, e, wywalamy zawodników, którzy mają kontu-, kontuzje i zawieszenia, czyli Gabriel, Sarr, Pope, Caicedo. E, prosta sprawa, jak ktoś jeszcze wpadnie kolejny, to, to też trzeba ich wywalić. E, po drugie, można już pożegnać niektórych, niektórych zawodników, jeśli chodzi o tych, którzy jadą na Puchar Narodów Afryki, jak na przykład Salah, jak Ndiaye.
Trochę mniej chyba byłoby łatwiej, czy trochę łatwiej, trochę gorzej byłoby sprzedać chyba Briana Mbeumo, który ma jednak to spotkanie z Wilkami, a ostatnio nie dał tych punktów, więc może ketchup gdzieś tam wyleci. Ja bym Briana Mbeumo nie sprzedał, nie myślałbym o tym. Po trzecie, można wzmocnić, wzmocnić ławki. Na przykład za Longstaffa wziąć Kierana Dewsbury-Halla, za Kinga można wziąć Pottsa, za, za Acheamponga można wziąć Estewa, po prostu porobić jakieś ruchy tam. Po czwarte, wymiana Matety na Thiago kolejkę wcześniej, a wydaje się, że już teraz Igor Thiago ma dobre spotkanie, żeby to zrobić, więc to też jest chyba dobry ruch. No i jeśli jeszcze mamy jakieś luksusowe ruchy, to możemy zrobić tak zwane one week, one week punts, czyli transfer typowo na jedną kolejkę, gdzieś tam z przeznaczeniem tylko na jedno spotkanie. No i jeśli chodzi o takie transfery, to myślę, że można celować w kogoś z Newcastle, na przykład w Bruno Guimaraesa, jak mówiłem, ostatnie cztery mecze domowe, trzy gole, trzy asysty, trzy dwucyfrówki w tym czasie. Newcastle zagrał u siebie z Burnley. Burnley, jeśli chodzi o mecze wyjazdowe, przegrali sześć na siedem spotkań. Jest dwudziestą drużyną w lidze, czyli ostatnią, jeśli chodzi o stracone gole na wyjeździe, bo stracili dwadzieścia jeden, także Bruno czy na przykład Livramento na obronę mogą być bardzo fajnymi opcjami. Poza tym Brighton, Brighton też ma fajne spotkanie. No i United. United zagra z Wilkami, ale zakładam, że, kto, że przynajmniej większość z Was ma minimum jednego zawodnika, jeśli chodzi o, o United, a tak uniwersalnie to chyba jest wystarczająco na jeden zawodnik, jeden zawodnik. Ja mam teraz dwóch na te dwie kolejki, no i później wiadomo, że będę żegnał się z Brianem Mbeumo. Także przechodzimy do dalszych pytań. Jeśli chodzi o dalsze pytania, mamy pytanie o Matetę. Co z Matetą? W ostatnich czterech meczach bez gola z gry, miał tylko bramkę z tego karnego. No i coraz częściej zdarzają mu się te wcześniejsze wejścia, bo na ostatnie trzy mecze dwa razy zagrał po około sześćdziesiąt minut. Palace wyglądają ewidentnie gorzej, bez Sara z przodu. W tym ostatnim meczu oddali tylko trzy strzały, no co jest dość, dość zaskakujące, tym bardziej, że rywalem było, było Burnley. A te najlepsze mecze, takie najłatwiejsze, są teoretycznie już za nimi, także e, mimo wszystko, mimo tego, że drużyna ma jakość, że drużyna dowodzi, ale to jest bardziej w defensywie tego przodu, troszeczkę tam brakuje, także osobiście wymieniłbym Igo-, go na Igora Thiago, bo po prostu na przestrzeni sezonu Igor Thiago wygląda lepiej, jest tańszy, ma lepszy kalendarz, także to jest transfer, który prawdopodobnie ja wykonam. Co do sytuacji z Semenyo, można powiedzieć, że jest podobnie jak z Crystal Palace, a właściwie jeśli chodzi o formę drużyny, może i jest gorzej, bo Wisienki w ostatnich pięciu meczach nie wygrały meczu i zdobyły tylko pięć goli w tych pięciu spotkaniach, a Semenyo sam nie zdobył gola od G W siedem i jego expected goals w tych meczach bezkarnych to było tam zero przecinek pięćdziesiąt siedem. Bo faktycznie wygląda dużo gorzej w ostatnim czasie, ale na grudniowy okres, czyli na, na to, gdy potrzebujemy zawodników, którzy grają zawsze, e, którzy, ma, którzy mają pewne, pewne, minut, pewne te minuty, a w jego przypadku jesteśmy pewni, że on będzie grał, no to po prostu, kurczę, jakoś niekoniecznie wydaje mi się, że musimy go sprzedać. E, to jest też zawodnik, który strzela seriami. I mówiłem o tym od początku w sumie tego, tego sezonu, że on zawsze strzela seriami i tak zawsze było i to się nie zmieniło. To się jednak nie zmieniło. E, miał tam serię do, do siódmej kolejki, gdzie miał, strzelam, sześć goli, cztery asysty, no i teraz od tej siódmej kolejki jest posłucha.
Czy od ósmej właściwie, bo chyba w, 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 w siódmej czy ósmej, czy ósmej była asysta, nieważne, w każdym wypadku jest posłucha, także ta seria też się musi już powoli kończyć, więc wydaje mi się, że ja osobiście Semenyo zostawiam, ale rozumiem na przykład, gdy ktoś chce wziąć Fodena, a Foden, to jest kolejne pytanie, czy Foden to must have? No i tu jestem w stanie zrozumieć, że jeśli ktoś nie ma kogo sprzedać, a, sprzedać, a chce wziąć Fodena, no to jak najbardziej można się pożegnać z Semenyo. Także co do Fodena, Foden wystartował każdy mecz od G W cztery i ma cztery gole w ostatnich dwóch, dwóch meczach, a Pep powiedział, że jeśli jest w formie, tak trochę biorąc na skróty tego słowa, to trzeba to podtrzymywać, co nie brzmi trochę jak ławka. W środę jednak mają mecz z Realem, więc nie wiadomo, czy, nie, czy uniknie rotacji w tym meczu z Sunderlandem, ale skoro Haaland gra wszystko, to czemu, czemu Foden nie może grać wszystkiego? Czemu zakładamy, że Haaland będzie grał, że dajemy mu opaskę, to czemu Foden miałby nie grać wszystkiego? Także jeśli mamy darmowy transfer, to za frajer wymieniłbym praktycznie wszystkich poza może Saką i Bruno Fernandesem, a na G W szesnaście i tak go każdy będzie miał, więc ewentualnie możemy wyprzedzić sobie szablon. Także przechodzimy do dylematów na ławkach. Jeśli chodzi o dylematy na ławkach, to oczywiście przy bramce najważniejsza kwestia to Dubravka, ale myślę, że mało kto chce go wystawić w tej kolejce. Ewentualnie jeśli, to, jeśli ktoś ma dylemat między Roefsem a Dubravką, to po prostu zagrałbym Dubravką chyba, ale wiadomo, to i tak niewiele zmieni, to, to by nie dało nic, to by nic nie dało. Obrona. Tutaj jeśli chodzi o obronę, to najwyżej w hierarchii mam obrońców Newcastle, czyli Thiaw, Berna plus Livramento. Poza tym Timber, Calafiori, Munoz, O'Reilly, Van Hecke i cała taka śmietanka zawodników, których dałbym w jednej kategorii, że, że to są to niezłe opcje. Po prostu mogą coś, coś dać, ale nie muszą. Ta śmietanka opcji chyba kończy się na Cashu. No a gdzieś tam Cash, Van den Ven, Rodon, Gudmundsson, Steph, Hartman, Mukiele, Senesi. No Senesi oczywiście jest wykartkowany, więc jest na końcu. Tutaj raczej większy, wielkich punktów się nie spodziewamy. Przechodzimy teraz do kapitana. Jeśli chodzi o, o pana kapitana, to wprowadzam nową zasadę. Nie grać kapitana przeciwko hegemonowi Haalandowi, gdy nie jest to oczywista opcja. W sensie, że nie jest ktoś inny oczywistą opcją, typu, że ktoś jest naprawdę w dużej formie, gra super i gra na przykład na wilki. E, oczywiście Semenyo na Everton, Mbeumo i Bruno na West Ham nie byli takimi opcjami, także chyba przypomnijcie mi tą zasadę. Ja, jeśli będę chciał kiedyś kombinować, to przypomnijcie mi tą zasadę, ale generalnie gdy zobaczymy sobie na opaski w tej kolejce, to Haaland lub Foden. Jeśli ktoś chce ryzykować, pójdzie w Fodena. Haaland jest najbardziej oczywistą opcją, nie ma o czym w ogóle dyskutować znowu. Miał jedno, jedno to spotkanie, gdzie, gdzie, gdzie faktycznie, gdzie faktycznie miał tylko ten jeden strzał w, osiem, w osiemdziesiątej ósmej minucie i zawsze u Haalanda mamy taki moment, gdzie, że jest ten spadek formy. Zawsze jest spadek formy i ja wtedy myślałem, dobra, zaczęło, zaczęło się pierwsze spotkanie takie, no to będzie spadek formy, a on zagrał teraz takie spotkanie z tym Fulham, że to jest szok. Sam, sam Guardiola mówił, że to było, że to było cudowne spotkanie, jeśli chodzi o jego fizyczność i tak dalej. Także szczerze powiedziawszy, no ja idę w Haalanda i raczej nie, nie rozprawiam się nad innymi opcjami. E, gdzieś tam wiadomo, legendarny ketchup u Bruno Fernandesza może wylecieć, Bruno G robi punkty u siebie w każdym meczu, więc to jest ciekawa różnica Bruno G.
Ale to jest tylko różnica. I to znowu dochodzimy do tego momentu, czy, czy warto pójść przeciwko szablonowi, gdy można być pokaranym jak teraz, ale mądry Polak po szkodzie. Także na koniec pokażę Wam ten, ten mój skład. Zdobyłem sześćdziesiąt punktów, spadłem gdzieś tam z miejsca siedemset tysięcy na milion sto. Nie ma, nie, nie, nie ma co o tym w ogóle dyskutować. Było, minęło. Semenyo dał chociaż cztery punkty, wbił to D C. U Adama Mbeumo dał dwa oczka, więc chociaż, chociaż do Adama trochę tutaj pod, podskoczyłem. Munoz dał punkty, git. Także jeśli chodzi o skład na tę kolejkę, to też bym chciał go, chciałbym Wam go pokazać. Nie zrobiłem jeszcze transferu, prawdopodobnie zrobię jutro transfer na, na Dead Life, ale będzie to prawdopodobnie transfer Matety na Thiago. Opaska na Haalandzie raczej kombinować nie będziemy. Także jak wspomniałem teraz o tym Dead Life, to powiem jeszcze raz, że jutro o jedenastej Dead Life. Zapraszam Was serdecznie, a ja zmykam na Wigilię. Tutaj już ktoś dwa razy wchodził, pewnie było to słychać. Zdziwieni, co tu się dzieje, kto to, kto to nagrywa, w trakcie, wiesz, jakby, wiecie, po godzinach pracy to jeszcze może się zdarzyć, że, że, że ja tu nagrywam i jest luz, ale w godzinach pracy to zdziwieni, o co tu chodzi? Dobra, także trzymajcie się, siemano, mam nadzieję, że na presach dużo się nie wydarzyło i udanego piątku. Bawcie się dobrze.